Wszystko co dobre szybko się kończy, ale spokojnie, nasz świat nie jest dobry. Chyba mamy jeszcze sporo czasu. Witam w kolejnym wspaniałym odcinku prawdopodobnie komentarzy. Zobaczmy, co mieliście do powiedzenia w komentarzach w zeszłym tygodniu. Czyżby Fuzjonek był zakapturzoną istotą? Nie, Fuzjonek nie jest jednym z nich. Nie wystarczy założyć czarną bluzę z kapturem, by stać się zakapturzoną istotą. Co nie zmienia faktu, że czarne bluzy z kapturem są spoko. Marco, dlaczego z każdym łykiem kawy jest jej coraz mniej? Nie, to tylko złudzenie. Kawy nigdy nie jest mniej, kawy zawsze jest tyle samo. Gdy ją wypijesz, po prostu staje się częścią ciebie. Tą lepszą częścią ciebie, z ogarniętym życiem i porządkiem na biurku. Ma hej Marco, załóżmy, że reinkarnacja jest faktem. Jeśli miałbyś narodzić się ponownie, to kim chciałbyś być? Szczerze, to nigdy się nad tym nie zastanawiałem, więc żeby się zainspirować, zapytałem was o to na Facebooku. Oto kilka najciekawszych odpowiedzi. Myślę, że byłabym kantem mebli, w które twój palec uderzałby nocą. W tą dziwną istotę, która odwiedza nas w snach, może bym się dowiedział, po co to robi. Nie mówisz tutaj o panu koszmarze, prawda? Mówisz o tej drugiej istocie. O tej, przed którą uciekasz. Chciałabym się odrodzić jako poduszka, w końcu wszyscy kochają poduszki. I wszyscy ślinią się na poduszki. Jako wąż, żebym mogła poruszać się i leżeć jednocześnie. Byłabym czarnym kotem i specjalnie wchodziłabym ludziom w drogę. A później jeszcze raz i ponownie. Stołówkę miałabym u jakiejś babci kociary, aż w końcu ktoś zgarnąłby mnie z ulicy, a wtedy sprawdziłabym, czy aby na pewno mam 9 żyć. Chciałbym się ponownie urodzić jako kaczka, bo mógłbym latać, pływać i chodzić po ziemi. To już byłeś kaczką? Czy wciąż jesteś kaczką? Jako Radek Kotarski, Chupacabra albo może jakiś inny kot.
Masz różowy telefon?
Tak, ale kolory to ściema. Sprytny trik wymyślony przez kapitalistów, by sprzedawać nam jeszcze więcej rzeczy. Masz już niebieski długopis? Oto nowy, zielony. Musisz go mieć. To tak jak z zieloną kawą. Ohyda. Nie wierz w kolory.
Dlaczego Marco Kubiś?
To moje imię i nazwisko, więc wiesz, nie miałem wyboru.
Wielu będzie próbowało wmówić ci, że twoje życie jest tylko i wyłącznie w twoich rękach. Nie jest to prawdą. Więc kiedy pech zapuka do twoich drzwi, pamiętaj, by ugościć go dobrze.
Powinienem nauczyć się piec hawajską. Marco, które książki składają się na mitologię Cthulhu, bo chciałbym zacząć czytać Lovecrafta? To. Najpierw przeczytaj to. A potem pozostanie ci Tylko szaleństwo. Będzie koniec świata we wrześniu? Tak, koniec świata jest dzisiaj. Ale też jutro i pojutrze. W końcu codziennie komuś na świecie kończy się kawa. Ale jeżeli mówisz o tym ciągle przewidywanym końcu świata, który nigdy nie nadchodzi, a za mojego życia było już ich z 15, to moim zdaniem dobrze, że tak się dzieje. Dobrze, że ktoś cały czas błędnie przewiduje koniec świata. Bo takiego dnia, kiedy wracasz zmęczony z pracy lub szkoły, możesz usiąść na kanapie i powiedzieć: przeżyłem koniec świata. Nie było tak źle. Zasługuję na nagrodę, bo każdy przeżyty koniec świata to okazja do świętowania. Więc świętujmy.
Słyszałem, że kruki lubią schabowe.
Roboty nie lubią mięsa, tak jak nie lubią ludzi.
Jesteś strasznie interesujący, ale mam już dość tego ciągłego słuchania o hawajskiej, kawie i zakapturzonych. To już zaczyna być nudne. Marco, zmień coś w programie, bo jestem w stanie przewidzieć kolejne zdanie.
Stop, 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 stop. Stop. Po pierwsze, może umiesz przewidywać przyszłość? Musisz troszeczkę bardziej zacząć wierzyć w siebie i w swoje nadprzyrodzone umiejętności. Po drugie, porady Mrocznego Brodacza i Koszmarna Piątka nie są o kawie i hawajskiej. Z reguły. A treść prawdopodobnie komentarzy zależy od waszych pytań pod filmem, więc nie zapomnijcie ich zadawać, oraz od waszych myśli, bo myśli potrafią przyciągać pewne rzeczy i pewne istoty. Nie myśl o tym, że ten cień nie wygląda normalnie. Czy on się poruszył? Co jest napisane na tej kartce na twoim biurku? Pamiętaj, nie ma się czego bać. Jestem tuż za tobą.